Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mój dzisiejszy dzień zaczynam od odwiedzin stajni Janczary. Stajnia Janczary jest położona w województwie warmińsko-mazurskim, bardzo blisko miasta Barczewa. I słuchajcie, mam dla Was świetną informację. Ci, co obserwują mnie na Instagramie, to już doskonale wiedzą. Natomiast będą odbywały się tutaj obozy jeździeckie z moim udziałem. Będziecie mogli spędzić ze mną 4 dni, gdzie będą odbywać się ze mną jazdy, zajęcia praktyczne, teoretyczne. Będziemy sobie chodzić do koni, będziemy jeździć. Oprócz tego będą zajęcia właśnie teoretyczne, gdzie pogadamy sobie trochę o koniach, pouczymy się trochę na przykład o sprzęcie, o tym, jak funkcjonują konie. Będziemy mogli również pogawędzić o czymkolwiek innym, o czym byście tylko chcieli. Opowiem Wam trochę mojego życia z pokusiem, o różnych przebojach. Stado tutaj liczy ponad 40 koni, więc będziecie mogli się nimi opiekować, sprowadzać, karmić, czyścić. Naprawdę jest wiele możliwości i są przeróżne koniki dostosowane do Waszych umiejętności, więc nie musicie się martwić, jeśli jesteście na wyższym poziomie, na pewno będzie dostosowany konik dla Was, a jeśli jesteście początkującymi bądź w ogóle nieobeznanymi z końmi, to też się nie martwcie, wszystkiego Was nauczymy. Znajdujemy się teraz na tle pięknej stajni, która jest odnowiona. Aktualnie budują się też boksy angielskie. Na obozach będzie możliwość zrobienia kuligu razem z ogniskiem. Oprócz tego będzie TikTok Challenge, gdzie jedna osoba z Was wygra mega fajną niespodziankę, ale więcej zdradzać nie będę. A na sam koniec obozu będą zorganizowane zawody Hobby Horse, gdzie do wygrania będzie pełno nagród, które zasponsoruje sklep jeździecki Horse w Olsztynie, z którym współpracuję i bardzo fajnie, że dołączyli się do tej akcji. Także chodźcie, lecimy do stajni, pokażę Wam więcej, jak to wygląda, jakie są koniki. Aktualnie trwa gotowanie do Hubertusa dla dzieciaków. Wszyscy się przygotowują, mają przepiękne stroje, także musicie to zobaczyć. Chodźcie, chodźcie do stajni. Mamy pięknie nową, wyremontowaną stajnię. Dzień dobry Pani Danusiu, tutaj jedna szefowa. Dzień dobry, koniki przepiękne. Dzieciaki będą wyjeżdżać w teren i mają dostosowane konie do swojego poziomu. Wszystkie są bezpieczne, więc nie musicie się martwić, że coś się stanie. Ten nabytek na przykład nie chce się do nas odwrócić. Chodź, chodź, pokaż, jaki jesteś piękny. Chodź, zobaczcie, jaki cudowny konik. Och jej, będziesz woził dzieciaki, tak? Wszystkie są grzeczne, miłe. Także lecimy dalej. Bo stajnia jest naprawdę spora. O, dzieciaki jak pięknie przebrane. Cześć, piąteczka.
O, tutaj też trwają porządne przygotowania, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. Proszę się odwrócić, pokazać się do kamery, jak pięknie wyglądacie, pomachać. Zobaczcie na ten nabytek. Cześć! Jak tylko się nazywa? Cyrkówka. Zobaczcie, jak cyrkówka pięknie wygląda. Będziesz jechała w teren dzisiaj na niej? A, boisz się? Nie, jesteś odważna dziewczyna, piątka.
Już jechałam na niej.
A, już jechała, no tu jest obeznana ze wszystkim. Jest piękna, duża, przestronna stajnia, także zapraszamy koniecznie, bo no, będzie fajnie, będzie fajnie, nie mogę się doczekać.
Dam radę, nie ma to tam. Ciepła woda.
Cześć dziewczyny, jak wasz koń się nazywa?
Kilka.
Chwilka? Będziesz na niej jechała?
Tak.
O, tu mamy najpiękniejszą gwiazdę. Cześć, jak twój koń się nazywa?
Irek. Kiedyś daj buziaka.
Teraz znajdujemy się w miejscu, gdzie będziecie sobie spędzać wieczory. Będzie również tutaj organizowany wieczór filmowy z popcornem. Na górze są pokoje, ale do nich zaraz przejdziemy. Chciałabym Wam pokazać, jak to wszystko pięknie wygląda. Tutaj wieczorem się będziemy najwyżej spotykać, siadać, gadać, no i będziemy oglądać filmy. Kto nie lubi filmów? Piękne, piękne miejsce, wszystko jest zadbane, odświeżone. Wygląda to naprawdę cudownie. Tutaj jest piękny ogród, gdzie będziemy również się spotykać, jeśli pogoda dopisze. Tam jest miejsce w ogóle na ognisko, gdzie będziemy siedzieć, piec kiełbaski po kuligu. Ja uwielbiam kuligi, nie mogę się doczekać kuliga strasznie. Także no będzie naprawdę mega zabawa. Teraz znajdujemy się w zapleczu noclegowym. Zobaczcie pokoje. O, jakie duże łoże. To jest jeden z pokoi, ale normalnie macie pokoje 2, 3 i 4 osobowe. Każda ma łazienkę. Wszystko wygląda naprawdę pięknie i czyściutko. Tutaj znajduje się ogromna, ogromna sala, gdzie będą przygotowywane dla Was posiłki. Śniadanie, obiad, kolacja plus jeszcze podwieczorek, więc na pewno nie będziecie głodni. Jeśli macie jakieś preferencje żywieniowe, nie bójcie się o nich mówić, na pewno da się coś z tym zrobić.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
Oprócz tego wszystkiego czeka na Was masa atrakcji. Między innymi będzie szalony konkurs tańca, fotorelacja zdjęciowa, między innymi będzie właśnie sesja z profesjonalnym fotografem, wspólna sesja. No i dla smakoszy będą również warsztaty kuchni włoskiej. Ja na pewno wpadnę i trochę zjem od Was smacznych rzeczy. <laughs>
Siadła, to patrz, jak się wszyscy zbiegli.
Jedziemy, uwaga!
Tutaj będą odbywały się dla Was jazdy. Zobaczcie, plac jest naprawdę ogromny, wyposażony w przeszkody, więc jeśli ktoś będzie na takim poziomie, że będzie chciał i mógł skakać, to na pewno coś postawimy. Za Agą, <laughs> moją kamerzystką kochaną, dziękuję, że mi pomaga, znajduje się plac drugi, który jest aktualnie teraz w remoncie, ale będzie na pewno troszkę mniejszy, więc na pewno dla osób, które nie mają takiej wprawy w jeździe, będą czuły się tam po prostu bezpieczniej. No i ogromne pastwiska dla koni, to jest jedno z nich, bo poza tym janczary gospodarują naprawdę wieloma hektarami.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Dzieciaki, szukajcie swojego mastera, żebyście wiedzieli, kto nim jest.
Tutaj, ta pani na koniu.
Pierwsza zasada, wręcz święta, nikt nie wyprzedza mastera, a przy okazji nie wyprzedzamy siebie nawzajem. Jedzie koń za koniem, my za chwilkę ten zastęp.
Mieli jeszcze tak na szybkości chciałam powiedzieć, że turnusy na obozie będą trwać od 23 stycznia do 30 stycznia, od 30 stycznia do 5 lutego i ostatni trwa od 14 do 21 lutego. Także mam nadzieję, że się widzimy. Kadra instruktorska jest wykwalifikowana, a atmosfera domowa, więc mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Także czekamy na Was. I o mały włos prawie bym zapomniała. Jeśli chodzi o zapisy, możecie zapisywać się pod tym numerem telefonu lub przez maila janczary@janczary.pl. Także zapisujcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona. Jeszcze raz do zobaczenia.